Ja pierdzielę, ten najgorszy, nie? Rozwaliłem się całego klipa. Miałem jak to wszystko zdobyłem od zera, ale ja to opowiem w skrócie. Otwierałem Forever Packa. Mamy admin komendę, ale z nich nie korzystam. Otwieraliśmy. I no. Więc ja się teraz postaram. O, tutaj. To jest takie szybkie info niestety, bo cały materiał się rozwalił. Dlatego jutro już będzie nowy film. Tak. I to już pierwszy film serii od zera do Full Teamu Titanków. Robimy serię do Full Teamu Titanków. Dlatego no, dlatego pozdrawiam was, no i przepraszam bardzo. No. Ech, rozwalił mi się cały ten materiał. I no i dupa, i dupa. Więc sobie jeszcze zrobimy huge na kurde zakończenie. Czekaj, bo Golden Shine. I tak. Dobra, możemy jeszcze otworzyć tak z kilka jajuszek jeszcze, ale to już tak naprawdę, bo to jest szybkie info. Tego zobaczmy. No nic nie ma, nic nie ma. Pff. No niemożliwe, że nic nie ma. Ja nie mogę, bo tu jeszcze mam takie rzeczy, ale z nich nie korzystam. No dobra, no to tyle. Siema, mama, mama.